Tworzenie ciuchów jest sztuką. Mam poczucie, że kreuję coś swoimi oczami, wyobraźnią i to, co mam w głowie, nagle przychodzi na tkaninę. Cześć, jestem Oktawia. Zajmuję się przeróbką, jak i malowaniem ubrań. Już w gimnazjum zaczęłam interesować się modą, tym jak dobrać do siebie poszczególne części garderoby, by wyglądały ze sobą dobrze. Zawsze chciałam mieć coś oryginalnego, coś, w czym nie zobaczę drugiej osoby na mieście. Chciałam wyróżniać się poprzez swój ubiór i robić coś swojego. Kiedyś, jak przeglądałam media społecznościowe, zauważyłam, jak ktoś pomalował sobie buty. Zwykłe, białe buty. Pomalował je tak, że od razu nabrały charakteru, wyglądały inaczej. Z czasem zaczęło mi się rodzić bardzo dużo pomysłów, co jak mogę poprzerabiać, co mogę namalować na ubraniach, co zrobić, żeby ten ciuch wyglądał inaczej, lepiej. Jedyne, co trzymało mnie przed tym wszystkim, to fakt, że średnio umiem rysować. Ale z czasem zaczęłam ćwiczyć rękę, zaczęłam od prostych wzorów, które nawet przedszkolak by narysował. Dzięki temu przestałam bać się rysować, rozwijałam swoją pasję i nie bałam się sunąć ręką po materiale. Chciałam, żeby moje projekty były dokładniejsze i bardziej wytrzymałe, więc zaczerpnęłam informacji do nauczycielek, jak i do starszych rówieśników. To właśnie oni pomogli mi dobrać odpowiednie farby do tkanin i pokierowali mnie, jak poprawnie zabezpieczyć ubrania przed zniszczeniem. Szkoła nauczyła mnie szyć, dzięki czemu zaczęłam wykorzystywać skrawki materiałów i szyć swoje ciuchy od podstaw. Uczymy się też o właściwościach materiału, o tym, jaki ścieg dobrać do odpowiedniej tkaniny oraz jak o nią zadbać, by posłużyła nam na lata. Jeżeli interesujesz się modą, chcesz się pokazać i pragniesz, by Twoje najbliższe 5 lat były dobrą inwestycją w przyszłość oraz dobrą zabawą, to zajrzyj do nas.